Jesteśmy na dwunastej edycji turnieju Kibice Razem. Po raz drugi gościmy w Spale, w Centralnym Ośrodku Sportu. Jest z nami około stu czterdziestu dzieci, praktycznie trzydzieści do czterdziestu procent to są dziewczynki, co bardzo nas cieszy. Jest mnóstwo atrakcji. Pierwsza część turnieju to były takie testy, które miały przydzielić zawodników do poszczególnych grup, po to, żeby silni grali z silnymi, słabsi trochę, trochę słabszymi. Teraz jest już druga część, jesteśmy w trakcie fazy pucharowej. Niedługo będziemy kończyć, poznamy zwycięzców, wręczymy trofea dla najlepszego bramkarza, dla najlepszego strzelca. Dzieciaki super się bawią, jest mnóstwo atrakcji, fajna pogoda i bardzo nas to cieszy.
Niesamowite emocje, niesamowicie zażarta rywalizacja. Jest to dwunasta edycja tego turnieju i mam nadzieję, że tutaj wygra najlepszy. Wielkie zaangażowanie dzieciaków, aż miło popatrzeć.